Gdzieś tu już nie przebiegnie nic, ale przed chwilą przebiegł lisek. Z boku są sarny, a jakiś czas temu były żurawie. Sarny są gdzieś tam, za tymi krzakami, ale niestety nie chcą wyjść. Wcześniej mam... O nie, patrzcie. Kurczę, nie wiem, czy tam jest sarna, czy po prostu gra cieni. Powiem wam, że myślałem, że będzie chujnia dzisiaj. Ale jednak, o, tam widać za tymi krzaczkami tam są sarenki. Dwie. Widać taki delikatny ruch. Idą, przesuwają się tą wnękę i właśnie czatuję, kiedy wyjdą. O, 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 o. Proszę. Za chwilę druga powinna wyjść. Myślałem, że będą wychodzić za tymi krzakami. Nie, przed tymi krzakami. Ale niestety nie. Mówiła Krystyna Czubówna. <laughs> Idzie.
No dobra. Nie będę już zwierzaczkom przeszkadzał i też już zmyknę na kawę. Drugą. Hejo.